Sądzisz w takim razie, już zmieniamy trochę temat, choć jesteśmy przy atakach na Kościół, na kościoły właściwie też, jako tutaj mówimy o fizycznych atakach, tak zwany strajk kobiet, który no, w pewnym momencie rzeczywiście przybrał duże rozmiary w tej chwili, myślę, za sprawą radykalnej postawy chociażby Marty Lempart, o którą właśnie chciałem ciebie zapytać. Nie jest to już tak inicjatywa popularna, ale rzeczywiście doszło do wielu profanacji, do przerywania mszy, do ataków fizycznych na kościoły. I no, pani Marta Lempart, która jest obok Klementyny Suchanow jedną z twarzy tego ogólnopolskiego strajku kobiet, no jest tobie znana, raczej chyba nie z tej dobrej strony, co byś mógł tutaj powiedzieć o tej osobie, o twoich doświadczeniach właśnie z tą osobą, bo no też wiem, że były sprawy sądowe, także no te relacje raczej są napięte między wami.
Tak. Na początek może zbudujmy sobie grunt. Same strajki kobiet. Połączmy fenomeny z nim związane. Mamy manifestacje w różnych miastach w Polsce, które, tak nam się powinno zdawać, zdaje się, winny być odpowiedzią na to orzeczenie Julii Przyłębskiej w sprawie tak zwanej aborcji eugenicznej, prawda? Czyli wyobrażamy sobie, że strajk kobiet wypełzły na ulicę tylko po to, żeby właśnie wypowiadać się w kwestii tej tak zwanej aborcji eugenicznej. Tak naprawdę w tym wulgarnym bełkocie, który wypływa z ust tych wulgarnych aborcjonistek, nie ma praktycznie żadnej wzmianki na temat tak zwanej aborcji eugenicznej, a zatem jest swoista dezinformacja. Czyli do uczestniczących w strajku, a także do tych, którzy oglądają strajki przez internet oraz w telewizji, nie dociera informacja na temat przesłanki, która winna być istotą tych strajków. Sprawa pierwsza, dezinformacja. Sprawa druga, poprzez dezinformację i pewnego rodzaju wprowadzenie chaosu, wulgarnego chaosu, zatrzymywanie ruchu na jezdniach i tak dalej, i tak dalej, dochodzi do takiego frontalnego ataku na świętości, na wartości. Już nie mówię na Kościół katolicki, ale na symbole naszych wartości, którymi kierują się zarówno chrześcijanie, katolicy, ale także i osoby niewierzące, które się identyfikują z humanizmem. Z humanizmem, który jest ściśle związany z doktryną ewangeliczną. Proste? Jak najbardziej proste. Jeżeli przyjmiemy i dostrzeżemy te wszystkie fenomeny, o których mówię, dezinformacja, atak na wartości będące naszym kręgosłupem moralnym, kręgosłupem społecznym, no to mamy jasną odpowiedź, że jeżeli jest chaos, to zawsze za chaosem kryje się chęć przeprowadzenia rewolucji. Rewolucji, na której czele, tutaj możemy pomyśleć, że to jest taki scenariusz z Monty Pythona, stoi Marta Lempart. Marta Lempart, która jest lesbijką i która z uwagi na jej preferencje seksualne, no bo na to bym zwrócił uwagę, jej preferencje seksualne, że jest lesbijką, to siłą rzeczy jej bezpośrednio nie dotyczy kwestii aborcji.
Nie dotyczy jej kwestia ciąży, no bo jest w związku z inną kobietą. Od strony biologicznej nie wiem, w jaki inny sposób może dojść do zapłodnienia ze związku dwóch lesbijek. Jeżeli jest jakieś rozwiązanie naturalne, to proszę, byście mnie oświecili w tym zakresie. Stoi kobieta taka jak Marta Lempart. Marta Lempart, która nie jest osobą anonimową. Jak z pewnością Państwo wiecie, rok 2011, ona też stara się o to, żeby być funkcjonariuszem Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Prędko, tak jak i jej partnerka Katarzyna, nie zostaje przyjęta do tej bezpieki, ale inna sprawa, ona jest mocno związana w biznes nieruchomościami, w biznes związany z budowaniem nieruchomości, stawianiem budynków. No i tak ona jest związana ze spółką Art Budownictwo wraz z jej ojcem Andrzejem Lempartem, a potem od 2013 staje się prezesem takiej spółki Diamond Properties, której właśnie, jak mówię, jest prezesem, a jej ojciec już prezesem nie może być, dlatego, ponieważ w 2013 czy 2012 roku został skazany przez sąd za to między innymi, że ukrywał dokumenty przed swoim byłym wspólnikiem Piotrem Grochockim. Między innymi sprawa związana z kamienicą na Prusa 38/40. Marta Lempart wraz z ojcem, dokładnie tam spółka, wygrywa licytację, która została zainicjowana przez Urząd Miasta. Cena wywoławcza ponad 500 tysięcy złotych za w nie najlepszym stanie kamienicę w centrum miasta. Domyślamy się, że sama działka w centrum miasta we Wrocławiu jest niesamowicie wartościowa i nie powinniśmy mieć wobec tego wątpliwości, że 500 tysięcy złotych to jest absolutnie o kilka razy za mało. Ostatecznie licytację zwyciężają Lempartowie i kupują lokal z działką w centrum miasta za 1 010 000 złotych. Potem oczywiście znajomy państwa Lempartów wycenia tę kamienicę, ponieważ taką wycenę trzeba sporządzić, na 1 350 000 złotych. No ale ciekawostka jest taka, że gdy dochodzi do tego, że niezależny specjalista wycenia tę nieruchomość, okazuje się, że była ona warta, a to była wycena dla banku pod hipotekę, jest warta 3 745 000 złotych. Różnica totalna i śmierdzi nam, szanowni państwo, tutaj wielkim przekrętem albo jakimś układem z Urzędem Miasta, albo prawdę mówiąc ciężko to wytłumaczyć. Co ciekawe, po rozwoju tej kamienicy, czyli po wykorzystaniu gruntu i wykorzystaniu fundamentów, które zostały po tej budowie, według tego operatu szacunkowego wartość tej kamienicy winna wynosić 8 270 700.
Niezły zarobek.
No potężny zarobek. I to nie jest jedna z wątpliwych biznesów Marty Lempart, nie jest jedyny, za co ta w 2013 roku zwyciężyła w plebiscycie Gazety Wrocławskiej na najbardziej wpływową kobietę Dolnego Śląska, ponieważ jeszcze tam kilka lat wcześniej Art Budownictwo mające 99,9% udziałów w budowie buduje dzielnicę, szósta dzielnica, to jest 10 domków jednorodzinnych energooszczędnych. Bardzo ciekawa sytuacja, dochodzi tutaj do takiego znanego w biznesie nieruchomościami przekrętu. Art Budownictwo ogłasza swoją upadłość. Marta Lempart tam była prokurentem, Andrzej Lempart był prezesem. I podobno Marta Lempart miała zapewniać, że Art Budownictwo będzie realizować wszelkie gwarancje, no ale zaraz się okaże, że tych gwarancji realizować nie będą i ci, którzy kupili sobie domki energooszczędne, zostali na lodzie. Dlaczego? Bo na tym właśnie polega ten przekręt. Art Budownictwo ogłosiło swoją upadłość, co przypieczętował Sąd Okręgowy we Wrocławiu w 2015 roku, a jeżeli ludziom tynk spada na głowę, to nie ma kto realizować tych gwarancji, ponieważ spółka upadła, a dokończyła tę budowę Diamond Properties, w czym była szefem Marta Lempart. Ale jeszcze jedna sprawa, gdzie chciałbym Państwu wskazać na dziwne i wątpliwe intencje w tym świecie biznesowym Marty Lempart i jej ojca Andrzeja. Była ta spółka Art Budownictwo, te lata 2011-2012. Andrzej Lempart ma 60% udziałów, jest Piotr Grochocki, który ma 40% udziałów. Prezesem jest Piotr Grochocki. No i Piotr Grochocki doprowadza do tego, że spółka ma potężne obroty. Nawet 30 milionów rocznie potrafili wykręcić na tej spółce. Tak więc ten człowiek prowadził tę spółkę w bardzo dobrym kierunku. No i co się wydarzyło? Ponieważ natura państwa Lempartów ponoć jest taka, że nie lubią, gdy ktoś jest lepszy od nich. Piotr Grochocki został kopnięty w tyłek, wydalony ze spółki. No i po tym, gdy Piotr Grochocki próbował dostać się do dokumentów spółki, żeby prowadzić jakieś postępowania sądowe, żeby sprawę wyjaśnić, na jakiej podstawie został wyrzucony, Andrzej Lempart dopuszczał się licznych znieważeń i zniesławień Piotra Grochockiego, po czym został skazany za to, że dokumentów nie chciał udostępnić. I dlaczego o tym mówię? Że niedaleko, niedaleko pada jabłko od jabłoni. No Marta Lempart jest właśnie znana z tego, że jest wyjątkowo wulgarna, że wszystkich wyzywa, że każdy, kto nie wpisuje się w jej linię biznesowo-światopoglądową, jest naziolem, faszystą, bandytą i w czym między innymi mnie znieważała i zniesławiała, co orzekł sąd Rejonowy w Wrocław Śródmieście w 2019 roku, no ale sąd i Anna Statkiewicz, sędzia na czele, stwierdziła, że jest to znikoma szkodliwość czynu. Aktualnie domagam się od Marty Lempart, co jeszcze jest rozpatrywane przez sąd, 2200 zł. No i jeżeli mi nie zapłaci, to postępowanie komornicze w jej sprawie zostanie wszczęte. Zupełnie na koniec jeszcze dla Państwa może być to ciekawostka. Oczywiście, gdy spojrzymy sobie na biznesy Marta Lempart, na którym można tak naprawdę zbudować sobie kapitał finansowy na całe życie, bo to są pieniądze ogromne, a rok 2016 sprawozdania finansowe z Diamond Properties wskazują na to, że pieniądze masowo zostały wyciągane z tej spółki i kupowane pod leasing samochody na 400 tysięcy złotych. Notabene sprawozdania finansowe były zbyt późno publikowane, ale to inna para kaloszy. Często tak jest, że tego typu osoby szukają szczęścia w polityce, aby zapewnić sobie immunitet, aby zapewnić sobie nietykalność, nawet gdyby sąd gospodarczy, prokuratura się sprawą zainteresowały. Tak więc tak bym na to spoglądał. A tutaj ciekawostka dla ciekawskich. Jest taka wyszukiwarka w internecie, hebrewsurnames.com, gdzie można wpisać sobie nazwisko Lempart w wyszukiwarkę tych żydowskich nazwisk. Jak Państwo wpiszecie Lempart, to wyskoczy Wam, że takie właśnie nazwisko noszą reprezentanci wyznania mojżeszowego. Zaskoczenie? Nie wiem, ale z pewnością ciekawa poszlaka.
Chyba będę musiał zmienić tytuł naszej rozmowy na mocny wywiad z Jackiem Międlarem, bo dzisiaj mnóstwo mocnych tematów, no i takie, bym powiedział, dosadne wypowiedzi, ale nie kończymy jeszcze, Jacku, bo ja chciałbym do tego nawiązać, że jeszcze bardziej mocny będzie ten wywiad, jak powiesz, co z twoją książką, bo to też mocny tytuł i kiedy wreszcie ta książka wyjdzie, o czym ona jest.
Ciekawa sprawa, przepraszam, przerwę. Ale ja tylko przerwę jedną rzecz. Ja o tym... Tak. Dołączę jeszcze suplement do tego, co mówiłem.
Jasne.
W 2017-2018 roku publikowałem te informacje z dokumentami w sprawie Lempart, kamienicy, jej biznesów, sprawozdań finansowych. 17-18 rok. Jestem w posiadaniu tych dokumentów i zeznań świadków. No a teraz rok 2020 nagle podchwyciła temat Dorota Kania i Tomasz Sakiewicz i na tym jadą w wiadomościach, tak naprawdę opierając się na moich publikacjach. No wydaje mi się, że rzetelność dziennikarska wskazuje na to, aby powiedzieć, tak, od Jacka Międlara z wprawo.pl mamy te informacje, to on jako pierwszy o tym pisał, nie bał się układu wrocławskiego, natomiast najwyraźniej brakuje tego pierwiastka honoru, który dla nas, szanowni państwo, powinien być oczywiście standardem. Jeżeli chodzi o moją kolejną książkę, bo przypomnę, moja pierwsza książka, która z pewnością was zainteresuje, jeżeli jeszcze nie czytaliście, Moja walka o prawdę, wyznania byłego księdza na sklep myślnik wprawo.pl, Tam jest też książka Katarzyny Treter-Sierpińskiej, Żydzi Gender Multikulti, czyli Oszustwo i Szajba. Teraz wychodzi druga książka. Dzisiaj właśnie zatwierdziłem okładkę, ponieważ sam środek książki już dawno jest gotowy, pod tytułem Polska w cieniu żydostwa. Wielcy Polacy o Żydach. To jest książka, którą zbudowałem w oparciu o wypowiedzi wybitnych Polaków, takich jak Wincenty Witos, jak Maksymilian Maria Kolbe, jak Krasiński, jak Mickiewicz, jak Zbarski, jak Staszic. Może nie będę wam wszystkich nazwisk teraz przywoływał, żeby choć element tajemnicy w tym zakresie pozostawić. Okładka będzie z pewnością na pewno przyciągająca, ale o wiele bardziej przyciągająca ma być i z pewnością będzie treść, gdzie teksty wybitnych Polaków staram się zaktualizować i przenieść na grunt współczesny, by Państwu wyjaśnić, że stanowisko ideologiczne społeczności żydowskiej względem państwa polskiego i względem światopoglądu chrześcijańskiego jest niezmienne, są niezmienne, a przede wszystkim chcę, by moja książka była odpowiedzią na ten ogrom podłości, których ze strony środowisk lewicowych, ale także i tych talmudycznych doświadczamy od wieków, doświadczamy od lat, jak jesteśmy mieszani w błocie, a takim też punktem kulminacyjnym, ale powiem inaczej, punktem wyjścia w tej książce jest kwestia Jedwabnego, ale zwłaszcza kwestia Wizny, która nie jest poruszana, pogrom w Wiźnie, który jest wykorzystywany do tego, aby pałkować Polaków. Jednak tych tematów jest o wiele więcej, bo książka ma prawie 600 stron. Także będzie co czytać. Pisałem ją bardzo długo, ponieważ ten, kto kiedykolwiek zajmował się analizą tekstów historycznych, ten wie, że jest to tak naprawdę bardzo czasochłonna praca. Cieszę się, że ona już wyjdzie. Przedsprzedaż tej książki będzie w przyszłym tygodniu na sklep-wprawo.pl. W przypadku pierwszej książki w przedostatnim rozdziale pisałem, że ogrom zbrodni pewnej społeczności jest tak wielki, że musicie szykować się na dokładkę. Tak więc dokładka jest Polska w cieniu żydostwa, wielcy Polacy o Żydach już niebawem.
Dziękuję Ci, Jacku, za rozmowę, za ten mocny wywiad. Tak go mogę jeszcze raz nazwać. Z nami był Jacek Międlar w prawo.pl, a także autor książek, jak mogliśmy usłyszeć. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, kłaniam się nisko.
Dziękujemy Państwu, dziękujemy za frekwencję 4000.